Kilka miesięcy temu, kiedy z księdzem proboszczem zastanawialiśmy się, z jakim tematem mam do was przyjechać, wymyśliłem, że może byśmy trochę pomedytowali na temat mistyki w życiu codziennym, mistyka w dniu powszednim. Tymczasem wybuchła wojna na Ukrainie i ten nasz dzień powszedni, codzienny już nie jest dniem codziennym i powszednim. To wszystko zmienia. Ale z drugiej strony pomyślałem sobie, że jednak nie wolno poddawać się tym, którzy siłą, przemocą, strachem, nawet przed śmiercią, próbują na nas wymusić, żebyśmy się zajmowali tylko naszym strachem, naszą bezsilnością i bezradnością. Nie możemy dopuścić do tego, żeby zło nas paraliżowało. Bo przecież nasze siostry i nasi bracia Ukraińcy za co umierają na Ukrainie? Można mówić wielkie słowa, patriotyzm, ojczyzna i tak dalej, a przecież w ostatecznym rozrachunku chodzi im o zwykłe życie, o to, żeby można pracować, zarabiać, utrzymać dom, rodzinę, żeby można spokojnie zjeść obiad, kolację, żeby można spokojnie pójść spać i rano wstać, żeby zacząć nowy dzień. Chodzi o zwyczajny dzień. I dzisiaj mamy jak znalazł to nasze myślenie o codzienności. Znajdujemy potwierdzenie tegoż myślenia w pierwszym czytaniu. Otóż dowiadujemy się, że nasz Bóg nie ma na dobrą sprawę takiego imienia, do którego jesteśmy przyzwyczajeni. Jego imieniem jest czasownik. Jestem, który jestem. A więc pierwsza osoba, jak nas w szkole uczyli, liczby pojedynczej czasownika być. A jeśli tak, to jak nam podpowiada Ignacy z Loyoli, mamy Boga szukać we wszystkim, co się tu dzieje, ale i ponad wszystkim. Stąd nie szukamy jako chrześcijanie, nauczeni zresztą przez naszych starszych braci w wierze Żydów. Szukamy Boga przed sobą, w tej perspektywie, a nie poza rzeczywistością.
Dlatego Karl Rahner mówi, że nie dzielimy świata na sakrum i na profanum, na te miejsca, gdzie jest Bóg i na tę resztę większą od całości, gdzie Boga jak gdyby nie ma. Nasz Bóg jest wszędzie. Jeśli pytamy, gdzie dzisiaj jest Bóg na Ukrainie, to trzeba powiedzieć, że jest w tych, którzy giną. Tam się powtarza, tam się dopisuje dalszy ciąg w potwornej realności, w potwornym cierpieniu już nie jednego człowieka. Dopisuje się droga krzyżowa, gorzkie żale, właśnie tam. Dzieje się tak dlatego, ponieważ naszego Boga nie można oderwać od rzeczywistości. Mamy potwierdzenie na to w tym, co wspominaliśmy bodaj w piątek, w uroczystości Zwiastowania Pańskiego. Kiedy oto ten, który jest we wszystkim i ponad wszystkim, stał się człowiekiem w łonie kobiety. I popatrzmy, że nasz Bóg nie spada z nieba, nie zjawia się w jakichś cudownych wydarzeniach, potężnych, tak zwanych nadprzyrodzonych, ale rodzi go kobieta, tak jak każdego z nas. A później tenże nasz Bóg dorasta jako dziecko, młodzieniec, dorosły mężczyzna. Pracuje, pracuje i zarabia pieniądze ze swoim ojcem Józefem. Łatwo sobie wyobrazić tę najświętszą rodzinę z Nazaretu. Jak rano Maryja wstaje, żeby przygotować śniadanie i wyprawić męża i syna do roboty. No i tu mamy mistykę. Prawdziwą, realną, niewydumaną. Dlatego prawdziwi mistycy są realistami. Nie zamykają oczu na to, co się dzieje tu i teraz, na całą ohydę tego świata i siebie samego, ale właśnie tu szukają sposobu na życie.
Dlatego dla nas, chrześcijan, nie dzieli się świat, tak jak mówi Rahner, na sacrum i na profanum, bo święty jest tylko Bóg. A my próbujemy Boga naśladować w naszym myśleniu, mówieniu i postępowaniu. Dla nas wszystko jest nadprzyrodzone, bo wszystko jest dziełem Boga. Stąd jesteśmy, można powiedzieć, materialistami. Kurczowo trzymamy się tej ziemi, bo jeśli ją zmarnujemy, jak mówi papież Franciszek, jeśli sprzeniewierzymy się ziemi, tej, tego, co my nazywamy doczesnością, to jest niebezpieczeństwo, że z tym niczym zostaniemy na wieczność. Ale nie nam sądzić. Dlatego Leszek Kołakowski mówi tak o Jezusie. Czy był Bogiem? Nie wiem. Ale jeśli kiedykolwiek na tym świecie był Boży człowiek, to był nim Jezus. I dalej filozof Kołakowski mówi, że poznaje Jezusa po tym, jak On zmienia moje życie. To znaczy, jak On zmienia moje myślenie, moje patrzenie na rzeczywistość, moje rozumienie rzeczywistości. Stąd, kiedy dzisiaj patrzymy na to, co dzieje się na Ukrainie, zadajemy pytanie, gdzie jest Bóg w tym wszystkim? Kiedyś papież Franciszek, kiedy usłyszał to pytanie zadane przez chłopca, któremu zmarł ojciec, tenże chłopiec mówi: papieżu, gdybyś umiał robić cuda, to jaki cud byś zrobił? Odpowiada Franciszek, że uleczyłbym wszystkie dzieci, ale nie potrafię. To, co mogę, to jestem przy nich i razem z nimi płaczę. Tak samo tenże sam papież mówi: Panie Boże, a wie on o świecie, papież, więcej niż ktokolwiek inny. Mówi: Panie Boże, dlaczego robisz wszystko, żebyśmy w Ciebie nie wierzyli? Bo rzeczywiście patrząc na to, co się dzieje na Ukrainie, ale i w wielu innych miejscach tego świata, Łatwiej człowiekowi uwierzyć w nieistnienie Boga niż w nieistnienie diabła. Wydaje się więc, że to zło, które dzieje się, ten nasz powszedni dzień przytłacza, że ta groza śmierci również nas paraliżuje. Ale tak wcale być nie musi. Mianowicie do pomocy przychodzi nam również tenże Leszek Kołakowski, który mówi, czy jest ktoś, kto dzisiaj może powiedzieć, że coś jest niemożliwe. Mówi, w osiemnastym wieku było to możliwe, ale nie dzisiaj. Bo patrząc na osiągnięcia nauk matematyczno-przyrodniczych, kto dzisiaj może powiedzieć, że coś jest niemożliwe, skoro z niczego rodzą się nowe cząsteczki materii, a ostatnio ponoć nasi naukowcy, uczeni odnaleźli jeszcze inny stan skupienia materii. Przychodzi nam z pomocą nauka, przychodzi nam z pomocą sztuka, przychodzi też nam z pomocą nasze marzenie o ludzkim życiu. Pozwólcie więc, że podeprę się poezją, bo to jest jakoś mój najbliższy mi świat. Boimy się owej śmierci. A tymczasem Szymborska pisze tak. Kto twierdzi, że śmierć jest wszechmocna, sam jest żywym dowodem, że wszechmocna nie jest. Nie ma takiego życia, które by choć przez chwilę nie było nieśmiertelne. Śmierć zawsze o tę chwilę przybywa spóźniona. Na próżno szarpie klamką niewidzialnych drzwi. Kto ile zdążył, tego mu cofnąć nie może. A zatem znowu To, co się dzieje w tej chwili, to, co się dzieje w naszym świecie, odsłania nam również i sens istnienia tego świata. Rzecz w tym, żebyśmy to umieli zauważyć. I tak, jeśli zastanawiamy się nad mistyką, rzecz ważna, żeby jakoś znaleźć obraz, który by nam pomógł zrozumieć, w czym rzecz. Pewnie każdy z nas ma gdzieś w swojej pamięci taki drzeworyt, który reprodukowano w podręcznikach również szkolnych, a mianowicie drzeworyt. Najpierw mówiono, że gdzieś piętnasty wiek, ale okazało się, że najprawdopodobniej dziewiętnasty. Przedstawia on pielgrzyma, który dotarł do tego miejsca, gdzie horyzont styka się z ziemią. Ziemia oczywiście jest płaska. I tenże wędrowiec, pielgrzym, wychyla się poza to niebieskie sklepienie, tak wyciąga rękę do przodu i z zadziwieniem, i z przerażeniem, z zachwytem patrzy, co jest poza tą ziemską sferą. I pewnie słyszy muzykę sfer i pewnie stanął przed pytaniem, przed którym każdy z nas staje. Mianowicie, co jest za tym widzialnym światem, dotykalnym i mierzalnym? Czy jest pustka, nicość, czy jest coś, czy jest ktoś? I myślę, że właśnie to, co nazywamy mistyką, jest takim, taką umiejętnością wychylania się poza to wszystko, co jest oczywiste, poza to wszystko, co nam się wydaje, że jest jedyne w świecie, że jest niepowtarzalne, że również jest skończone, jest jakoś czymś, co potrafimy opisać. To wychylenie poza horyzont. Nie trzeba rozumieć przestrzennie, ale to również my każdego dnia na modlitwie również praktykujemy. Kiedy patrzymy w siebie, w głąb naszego rozumu, naszego serca, naszego sumienia, naszej duszy, ciała i krwi. Tam właśnie dzieje się i tam dotykamy tego, o czym mówił Kolakowski. Działania Chrystusa w nas, jeśli oczywiście karmimy się Słowem Chrystusa, jeśli idziemy Jego śladami. Wtedy również i ta nasza doczesność, ta szarzyzna dnia zaczyna wyglądać zupełnie inaczej.
Mianowicie kiedyś Faustyna Kowalska zabrała się do modlitwy, ale nic z tego nie wychodziło. Ciągle jakieś rozproszenia i tak dalej. No ale że była prawdziwą mistyczką, wpadła dość szybko na pomoc, na pomysł, że nie ma co z tym walczyć, ale skorzystać z tych rozproszeń. Akurat wtedy szydełkowała i w swoim dzienniczku pisze: O Trójco Przenajświętsza, mieszkająca w sercu moim, proszę Cię, daj łaskę nawrócenia tylu duszom, ile dziś ściegów zrobię tym szydełkiem. Wtem usłyszałam w duszy te słowa: Córko moja, za wielkie są żądania Twoje. Jezu, przecież Tobie jest łatwiej dać wiele niż mało. Tak jest. Łatwiej mi dać duszy wiele niż mało. Ale każde nawrócenie grzesznej duszy wymaga ofiary. A więc Jezu, ofiaruję Ci tę szczerą pracę swoją. Nie wydaje mi się ta ofiara za mała, za tak wielką liczbę dusz. Przecież Ty, Jezu, przez trzydzieści lat zbawiałeś duszę taką pracą. Córko moja miła, czynię zadość Twojej prośbie. Popatrzmy, że to szydełkowanie, praca wydawać by się prozaiczna jak nie wiem co, była dobrym czasem, żeby przebywać z Bogiem i żeby załatwić z Nim całkiem poważną sprawę. Myślę, że my też tak szydełkujemy każdego dnia. Czy to na uniwersytecie, czy w takiej pracy, czy, czy pracując w ubikacji, w sanitariacie na dworcu, czy będąc papieżem, czy biskupem, czy zakonnikiem, ojcem, matką, wszystko jedno. To jest nasze szydełkowanie, ale jak się okazuje, nie tylko skarpet czy swetrów, ale również naszego życia. Więc jeśli tak, to może warto wracać i warto czerpać z tego, co jest naszą kulturą, co jest naszym dziedzictwem, to, co jest najpiękniejsze, co mogliśmy stworzyć. Jest tego piękna sporo, ale też i każdy może znaleźć coś dla siebie. Choćby w poezji mistyka i zarazem księdza Angelusa Silesiusa, czyli Anioła Ślązaka.
Mówi on tak, że Bóg stał się człowiekiem po to, żeby zyskać jeszcze inny sposób istnienia, żeby uzupełnić pewien brak, bo w wieczności żył bezcieleśnie, a teraz stał się człowiekiem. Oczywiście święty Paweł się zbuntuje i przypomni nam, że przecież Jezus się upokorzył. Możemy to przyjąć, że się upokorzył, ale ta pokora świadczy o Jego wielkości. Bo jeśli ten, który jest, jest Ojcem i kocha to swoje stworzenie, to gdyby tylko to były słowa, moglibyśmy sobie dać spokój. Ale to są czyny. Mianowicie tenże sam, który stał się człowiekiem, potwierdził swoją miłość do nas, bo miłość zmusza człowieka, żeby być z tym, którego kocha, dzień i noc. Tak samo Bóg. Ale myśmy tego Boga odepchnęli, doprowadzili do Jego śmierci. Nic nam na szczęście z tego nie wyszło złego, bo przyminie wiara, jak mówi Paweł, przyminie nadzieja, zostaje miłość. Co więc robić z tym dniem, który mamy? Jak sobie z tym poradzić? Myślę, że już w dziewiętnastym wieku została nam dana odpowiedź. W poezji Norwida mamy taką fraszkę. Tak zatytułował ten swój wiersz. Dewocja krzyczy, Michelet wychodzi z kościoła. Prawda. Dewocja tylko tego nie postrzega, że za kościołem człowiek o ratunek woła. Rzekona, że ażeby krew go nie ubiegła, to ornat drze się w pasy i związuje rany. A faryzeusz mimo idzie zadumany.
Otóż wojna w Ukrainie zmusza nas do darcia naszych ornatów. To znaczy jest również takim ogniem, który pozbawia nas wygodnego mistycyzmu, polegającego na tym, że będziemy na naszych modlitwach wyznaczać Panu Bogu, co On ma robić. Mianowicie to darcie ornatów to również sprowadzenie chrześcijaństwa z jakichś enigmatycznych wyobrażeń. Również jest ostrzeżeniem dla tych, którzy biorą się za lekturę dzieł mistycznych, żeby nie próbowali, jak mówi papież Franciszek, naśladować świętych, ale żeby próbowali żyć tym samym duchem, bo każdy święty naznaczony jest, każdy mistyk naznaczony jest swoim czasem. Dlatego to, co się dzieje tam podczas tej wojny, jest sprawdzianem dla naszych kościołów i dla naszego państwa, dla posługujących władzą w Kościele, ale i w państwie. Jest sprawdzianem dla naszych uroczystych procesji, nabożeństw, naszych modlitw. Stąd, patrząc na to, co się dzieje za naszą miedzą, mamy do wyboru, mianowicie poddać się tej weryfikacji, czy też nieustannie trzymać się wyobrażeń, które do dzisiaj jakoś nam pozwalały żyć. Bo tragedia wojny odsłania przed nami wartość codzienności. Tego, o czym pisała Faustyna, o tym, o czym mówi Angelus Silesius, czy Szymborska, czy Kołakowski. Popatrzmy, jak ten sam duch, duch otwartości na to, co się dzieje, potrafi przemieniać, ale i jednoczyć ludzi. Przecież o różnych światopoglądach, o różnym podejściu do rzeczywistości. A jednak jest wspólny mianownik. Tam gdzieś w głębi, w nas wszystkich jest wpisane to imię, o którym słyszeliśmy dzisiaj w pierwszym czytaniu. Mianowicie jestem, który jestem.
Byłoby więc dobrze, gdyby to imię Boga było naszym imieniem. Niektórzy tłumaczą to jestem, który jestem jeszcze inaczej. Jestem, który jestem dla was, dla ludzi. I myślę, że tu jest ogromne światło dla naszego myślenia o człowieku i dla naszego postępowania. Jestem, który jestem dla świata, bo ten świat nie jest czymś oderwanym od Boga, ale jest Jego domem.